Hejka kochani, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w nowym filmiku na moim kanale i dzisiaj przychodzę do Was z recenzją, którą zapowiadałam Wam w ostatnim filmiku, czyli w Denku. Mianowicie przychodzę z recenzją podkładu do twarzy Catrice True Skin. Jest to podkład nawilżający, który ma w sobie zawierać kwas hialuronowy, ma być longwear, ma 30 ml, buteleczka szklana na plus z pompką. Bardzo ładne opakowanie, muszę przyznać, bardzo takie, wiecie, przyjemne po prostu w odbiorze. No, na pewno część z Was zna już ten podkład, także ja bardzo chętnie również poczytam w komentarzach Wasze opinie na temat tego podkładu, ponieważ wiadomo, że każda cera, każda skóra, potrzeby nas są różne. W związku z powyższym to, co u jednych się sprawdza, niekoniecznie musi sprawdzać się u drugich. Dobra kochani, to ja nie przedłużam i zaczynajmy. Ja ten podkład kupiłam kilka ładnych miesięcy temu. Dosyć długo go zużywałam, natomiast buteleczka jest całkowicie pusta. Myślę, że to zobaczycie. Ja ją dzisiaj, że tak powiem, kompletnie wyczyściłam pędzelkiem. Zresztą ja ten podkład mam na sobie i ten podkład mam od około półtorej godziny mniej więcej, myślę, może dwóch. I za chwilę Wam o nim wszystko powiem, co i jak. Ja do tego podkładu dokupiłam również z tej samej serii korektor. Też mi go tutaj zostało tyle mniej więcej, ale o korektorze powiem Wam dosłownie dwa słowa. Może zaczniemy od tego, jaka jest cena. Z tego, co ja widzę na stronie Ekobieca, to kosztuje ten podkład 27 zł i one się tak chyba wahają mniej więcej od 25 do 30 zł na polskim rynku. Ja weszłam na opis Ekobieca, także z niej przeczytam. Wypunktowane tam jest, że jest to podkład nawilżający, który nawilża, jest długotrwały, daje średnie krycie, da się budować, daje matowe wykończenie, bez efektu maski, z kwasem hialuronowym i olejem z pestek arbuza. Jest to produkt wegański i jest napisane, że jest to nawilżający podkład do twarzy. No ciężko, żeby był do czegoś innego, którego formuła zawiera kwas hialuronowy i olej z nasion arbuza. Składniki te wykazują intensywne działanie pielęgnacyjne, kompleksowo i długotrwale nawilżają naskórek. Posiada długotrwałą, zastygającą formułę, która jest bardzo komfortowa w aplikacji, nie tworzy efektu maski i wygląda jak druga skóra. Jego krycie jest średnie, jednak bez problemu można zbudować je do pełnego. Na ten temat też się wypowiem. Kosmetyk tuszuje drobne niedoskonałości i zaczerwienienia, polemizuje, za chwilę Wam udowodnię, wyrównuje i ujednolica koloryt skóry, zapewnia aksamitne, matowe wykończenie, sprawdzi się do każdego typu cery, jest produktem wegańskim, nietestowanym na zwierzętach, nie zawiera oleju palmowego, alkoholu i glutenu. I teraz, moi kochani, tak. Podkład jest wręcz wodnisty. Nie mogę Wam tego już pokazać niestety ze względu na to, iż wykończyłam butelkę, więc to jest jego plus. Podkład ma być nawilżający.
I to nawilżenie ma się długo utrzymywać. I teraz jeżeli chodzi o jego nawilżenie, w momencie kiedy nałożymy go na skórę, rzeczywiście go czuć i można by powiedzieć, że będzie to rezultat nawilżający. Natomiast ja zauważyłam, że ten podkład delikatnie pod palcem się klei, więc może to to. Natomiast na dłuższą metę ten podkład w najmniejszym stopniu nie nawilża. Ja ogólnie rzecz biorąc mam suchą skórę. Jest napisane, że jest to podkład do każdego typu skóry, natomiast ja prywatnie i osobiście się z tym kompletnie nie zgadzam. Co prawda na Ekobieca jest napisane, że to jest podkład do każdego typu skóry, na wizażu natomiast widziałam, że jest to podkład do skóry normalnej i mieszanej, z czym się również nie zgadzam. I już Wam mówię dlaczego. Mianowicie ten podkład nie będzie wyglądał tłusto na skórze, która jest sucha, albo na skórze, na którą położyliście pielęgnację kilka godzin wcześniej. Natomiast jeżeli malujecie się tak jak większość osób, powiedzmy przed pracą, czyli nakładacie pielęgnację i za chwilę idziecie robić makijaż, to zacznie się robić problem i ten podkład będzie wymagał użycia pudru, żeby go po prostu czymś przypruszyć. Ja, pomimo że mam skórę suchą, nie jestem w stanie używać tego podkładu tak, żeby on po prostu został. Jest to niby podkład zastygający i w teorii jest, ale w praktyce podkład zastygający ma to do siebie, że on w miarę szybko to robi. Natomiast tym podkładem da się trochę popracować, to nie jest tak, że od ciach i on już zastyga. Natomiast trzeba go dobrze rozprowadzić, bo po chwili będziecie mieli problem z jego rozprowadzeniem. Natomiast na twarzy on jest lepki, więc przy suchej skórze on się może sprawdzać, natomiast przy tłustej cerze uważam, że będzie katastrofa i on się nie będzie sprawdzał kompletnie. Przynajmniej nie w początkowej jego fazie. Dlaczego o tym mówię? Ponieważ po kilku godzinach ten podkład zaczyna być rzeczywiście bardziej zastygać na skórze. Po tej godzinie na przykład, czy po 2 godzinach nie ma żadnego nawilżenia. Przykro mi, ale na moją skórę tak to nie działa. Więc i patrząc przez wiele komentarzy, i patrząc na inne recenzje, też wiele osób to stwierdza, że ten podkład tak naprawdę nie nawilża na dłuższą metę, że nie ma tego uczucia, więc no niestety. Tutaj Wam, kochani, wrzucam przebitki, jak ja się malowałam, że tak powiem, resztkami. I jest napisane, że zakrywa jakieś zaczerwienienia, że jest to podkład średnio kryjący. I tak, stwierdzę, że jest to podkład średnio kryjący, który rzeczywiście wyrównuje koloryt. Ja nie mogę powiedzieć, że nie. Pod tym względem się jak najbardziej sprawdza. Natomiast wszelkie zaczerwienienia, tak jak ja mam tutaj jakieś naczynka popękane i tak dalej, jakieś drobne przebarwienia, No ja bym powiedziała, że on tego nie zakrywa. Kwestia budowania tego krycia. Oczywiście możemy położyć kolejną warstwę tego podkładu. Poprzednia warstwa nie ściąga się jakoś za bardzo, więc teoretycznie możemy go nadbudować. Z tym, że jest to wtedy niekomfortowe na twarzy. To jest śmieszne, ponieważ ten podkład jest dosyć lekki i nie powinien być wyczuwalny na skórze, natomiast ja ten podkład czuję i powinnam go czuć znacznie lżej niż chociażby ten HD Liquid Coverage, a ja ich wagę jak gdyby na twarzy i obciążenie skóry mogę spokojnie porównywać, gdzie ten podkład w kropelce standardowy, znany wszystkim, jest znacznie bardziej kryjący i jest znacznie bardziej ciężki. Natomiast ja w odczuciu skóry nie widzę większej różnicy. Wiecie, to nie jest tak, że to jest taki super lekki podkład, który kładziecie latem i wasza skóra czuje się mega komfortowo. Ja bym powiedziała, że on ma średnie krycie i budowanie tego krycia jest problematyczne. Nie zbudujecie nim pełnego krycia. Nie, moim zdaniem nie istnieje taka możliwość. Natomiast bardzo ładnie wyrównacie koloryt. Ten podkład na ogół nie ciemnieje, aczkolwiek zdarzyło mi się, że on lekko oksyduje. I to jest dziwne, ponieważ nie wiem, być może to zależy od cyklu, w jakim kobieta się znajduje. Dlatego, ponieważ używając dokładnie tej samej pielęgnacji, ten podkład czasami ciemnieje, a czasami nie. A natomiast nie jest to ciemnienie bardzo mocne, nie jest to nic, co spowoduje, że nagle będzie jakaś diametralna różnica. On się też ładnie dopasowuje do kolorytu Waszej skóry i odcienia Waszej skóry, więc to też jest bardzo duży plus tego podkładu i pod tym względem nie mogę kompletnie mu niczego zarzucić. Skóra wygląda ogólnie lepiej, ale ja tutaj mam u siebie lusterko. W kamerze tego niestety nie będzie widać, za co bardzo Was przepraszam. Ten podkład zauważyłam, że ma tendencję wchodzenia w pory, jeżeli nałożycie go za dużo. I o tym też czytałam i też o to zauważyły inne osoby, że niestety ten podkład potrafi wchodzić w pory skóry, jeżeli za dużo go nałożycie. Czyli dokładanie, żeby zbudować jego krycie, teoretycznie jest możliwe, ale niekoniecznie będzie dobrze wyglądało. Zresztą tak jak z większością produktów. Ja nie jestem zwolenniczką dokładania podkładów. Uważam, że jeżeli chcemy mieć mocniejsze krycie, to kupujemy podkład kryjący i koniec. Dlatego, że moim zdaniem najlepiej wygląda położona jedna warstwa podkładu. To jest moje prywatne zdanie, możecie się z nim zgadzać, możecie się z nim nie zgadzać. I taki podkład obciąża dodatkowo Waszą skórę. Więc lepiej jest po prostu kupić jeden podkład mocno kryjący, jeżeli mamy jakąś taką potrzebę, ale wiecie, każdy ma swoje zdanie. I ja na przykład widzę, ja zawsze tutaj w te, wiecie, zmarszczki, linie mimiczne, które są od uśmiechania, tak samo ja mam zawsze zmarszczki na czole, ponieważ ja się marszczę, moja mimika twarzy jest ogromna. I niestety ten podkład Może nie tyle wchodzi w te zmarszczki, bo on się w tych zmarszczkach nie zbiera, ale niestety przez to, że on wcale nie daje nawilżenia za bardzo, to widać, podkreśla te zmarszczki. Może w ten sposób. On nie wchodzi w nie, ale je podkreśla. To samo dzieje się tutaj na czole. Kolejna rzecz, to, że on się tutaj potrafi zbierać przy, wiecie, płatkach nosa, pomimo że ja mam skórę ogólnie rzecz biorąc suchą. Do tego wszystkiego zauważyłam, że on się ściera. W momencie, kiedy, wiecie, przetrzecie nos czy cokolwiek, to ten podkład się ściera. Nie rzuca się to jakoś strasznie, wiecie, w oczy, no ale to się dzieje. Na policzkach, wiecie, tam gdzie mniej dotykacie skóry i tak dalej, jest ok. Natomiast ładnie się na nim rozprowadza, wiecie, bronzery, róże i całą resztę, więc z tym nie ma problemu. W większości miejsc się utrzymuje, nie złazi paćkami po iluś tam godzinach, więc pod tym względem nie jest zły. Tak jak mówię, on mi się wyciera na nosie, ale ja mam tendencję, wiecie, robienia czegoś takiego. Po prostu go nie wolno dotykać. Ładnie pracuję z większością pudrów, ja nie mogę jakoś narzekać na tą kwestię. Lepiej rozprowadza się go gąbeczką niż pędzlem. Od razu Wam o tym powiem. Na pewno lepsze krycie uzyskacie, jeżeli rozłożycie go najpierw palcem, a później doklepiecie go delikatnie gąbeczką. Wtedy będziecie mieli większe krycie i myślę, że to jest metoda na niego. Natomiast nie podoba mi się to, że pomimo tego, że to jest dosyć wodnista konsystencja i wydawałoby się, że on powinien być nawilżający i powinien być fajny na przykład na lato, powinien, wiecie, być taki nawilżający, lekki, odświeżający, nie wiem jak to nazwać. To ten podkład taki nie jest. On jest dosyć ciężki, on mi się lepi troszkę na twarzy. Cena to jest 25 zł, 30 zł, więc za 25-30 zł ja myślę, że to jest dobry podkład. Ale nie jest to podkład, który jest jakąś rewelacją. Myślę, że to jest podkład, który sprawdzi się na co dzień dla osób, które nie mają żadnych zmian na skórze, gdzie nie mają żadnych zaczerwienień, gdzie nie mają żadnych wyprysków itd., itd. U mnie on tego nie kryje, więc grubszą warstwą, jeżeli go położycie, rozmarujecie go palcami, to on będzie miał lepsze krycie. Tutaj to zaznaczam. Natomiast jeżeli chcecie na szybko gąbeczką, no to wtedy wiadomo, że gąbeczka też Wam zabierze trochę tego krycia. Chociaż muszę powiedzieć, że on nie wchodzi jakoś strasznie w gąbkę. Ta gąbka nie jest umyta i była używana do tego podkładu, więc nie ma tragedii. Natomiast nie wymagałabym od niego nie wiadomo czego. Ja miałam w stosunku do niego troszeczkę większe wymagania w momencie, kiedy go kupowałam, dlatego że pierwszym podkładem z Catrice, który używałam, który jest tutaj całkowicie brudny, to jest podkład ten w kropelce HD Liquid Coverage, który wszyscy znają, który wszyscy kochają, który wszyscy się nim zachwycają. I powiem Wam szczerze, że te podkłady moim zdaniem są lepsze. Natomiast wiem, że u niektórych osób te podkłady mogą wywoływać jakieś wypryski, zwłaszcza na skórze tłustej. Więc z tym uważnie. No i ten podkład matuje, ten podkład nie matuje. On ma takie wykończenie bardziej satynowe. Jeżeli chodzi o kolorystykę, tutaj mam Sand Beige 30.
Tutaj mam, tutaj mi spadła naklejka, o mam. Tutaj 30 nazywa się, tutaj się nazywa to Natural Sand i kolory są bardzo do siebie podobne. Mam wrażenie, że ten jest odrobinę jaśniejszy niż ten, ale może to też wynikać z tego, że te w kropelce potrafią troszeczkę ciemnieć. Natomiast też nie ma dramatu. Osobiście, gdybym miała wybierać podkład, który bardziej mi odpowiada, to wybrałabym ten, dlatego że moja skóra jest tak samo nimi obciążona, a ten po prostu lepiej kryje i jak gdyby mam mniej pracy przy zakryciu jakichś drobnych, wiecie, uszczerbków na skórze, więc ten jak gdyby bardziej się sprawdził do skóry, która nie ma żadnych przebarwień, nie ma żadnych naczyniek, nie ma takich rzeczy, chce tylko wyrównać ktoś koloryt, to myślę, że jak najbardziej ten podkład się sprawdzi. Powiedziałam Wam, że powiem Wam ze dwa słowa na temat tego korektora. Ja mam ten korektor i również mam korektor w kropelce, taki jak są te podkłady. I ten korektor jest bardziej tłusty, jest bardziej nawilżający, ale ten korektor pomimo tego, że teoretycznie nadawałby się lepiej do skóry, gdzie pojawiają się jakieś zmarszczki, do suchej skóry, u mnie są tutaj niestety zmarszczki, dlatego że jak ja śpię, to ja śpię tak na policzku i bardzo często tak siedzę, więc cała skóra tutaj mi się marszczy. To ten korektor, jeżeli dobrze z nim nie popracujecie i dobrze go nie odsączycie i właśnie nie wysuszycie, to on niestety będzie się zbierał w zmarszczkach i będzie je podkreślał, czyli zrobi dokładnie to samo, co podkład. Kochani, myślę, że powiedziałam Wam wszystko o tym podkładzie. Tak jak powiedziałam, to nie jest zły podkład, to nie jest mój ulubieniec, on nigdy moim ulubieńcem nie będzie. Dla mnie od 0 do 5 to jest taka trójka, bo to jest taki średni podkład, 3,5 może. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, jak się u Was sprawdza, jestem bardzo ciekawa, bo wiecie, że to, że u mnie sprawdza się średnio, ja uważam go za takiego przeciętniaka, niezłego przeciętniaka może tak, to nie znaczy, że u Was nie jest hitem, bo wiem, że wiele osób naprawdę uwielbia ten podkład. Także jestem ciekawa Waszych opinii. Ok, kochani, ja Wam serdecznie teraz dziękuję za to, że ze mną byliście i widzimy się niedługo w kolejnym filmiku. Przesyłam Wam moc buziaków, trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia.